Wszystkie kochały las, wszystkie tak tam chodziły. A jak we święta robić, jak harować, jak tańcować, jak ôjce robiły, tak i my robimy. Jakem jeździła po świecie, tom widziała ôkropnie dużo rozmaitości, ale takich ôbyczajōw jak u nos nigdzie niy ma. Bo Lasowioki to ludzie twarde, robotne jak nikt inny, pobożne, takie do tańca i do różańca.
Dziedzictwo, kultura, przypominanie o historii, o tym, skąd jesteśmy i co kiedyś było u podstaw naszej formacji społecznej, także w jakimś wymiarze gospodarczym jest bardzo ważne. My na Podkarpaciu zajmujemy się innowacjami, jesteśmy województwem innowacyjnym, nowoczesnym, mamy kilka poważnych przemysłów, które na innowacje wpływają, ale i też nie stronimy od pamięci, od kultury, od dziedzictwa. Dziś też zderzając się tutaj jak gdyby z obchodami rocznicy powstania Specjalnej Strefy Ekonomicznej, mówimy też przy okazji o sprawach społecznych, historycznych i związanych z dziedzictwem. To jest ważne, abyśmy tą kulturę promowali, na niej też się w dalszym ciągu budowali i też przybliżali tą kulturę młodemu naszemu pokoleniu podkarpackich studentów, uczniów, którzy będą decydowali o przyszłości rozwoju województwa.
Program Wsparcia Kultury Lasowiackiej przez Samorząd Województwa Podkarpackiego na lata 2022-2027 jest to nowe przedsięwzięcie w obszarze kultury i dziedzictwa kulturowego, które ma zamiar podjąć zarząd i sejmik, a w ślad za tym cały samorząd województwa podkarpackiego, odpowiadając na postulaty formułowane ze środowisk, no zwłaszcza północy naszego regionu. I myślę, że wpisuje się bardzo pięknie idea tego programu w to, co w dzisiejszym świecie bardzo istotne wobec unifikacji, wobec takiej standaryzacji wielu zjawisk. Każdy objaw kultury, która pokazuje nasze bogactwo, nasze zróżnicowanie, jest niezwykle ważny. Akurat kultura lasowiacka w naszym regionie jest jedną z tych form zróżnicowania naszego regionu, ale w ślad za tym również polskiego dziedzictwa, która jest dobrze udokumentowana, która jest zakorzeniona i wśród mieszkańców, i w sercach wielu działaczy kultury, czy zespołów, czy ludzi mieszkających na tym terenie. I w związku z tym na pewno wsparcie i takie całościowe podejście, jakie jest sensem tego programu, pomoże w utwierdzeniu tej tożsamości, w zachowaniu bogactwa i przeszłości i dziedzictwa tej kultury. No i w ten sposób wzbogaci również nasz region.
Znajdujemy się dzisiaj w Baranowie Sandomierskim, która jest ośrodkiem jednym z wielu na terenie dawnej Puszczy Sandomierskiej, ośrodkiem, w którym między innymi zamieszkiwali Lasowiacy. Lasowiacy jako grupa etnograficzna została wyodrębniona pod koniec XIX wieku. Tak naprawdę sama nazwa określa środowisko, w którym ta grupa się wytworzyła, czyli obszary dawnej Puszczy Sandomierskiej. I myślę, że w tej chwili, jeżeli mówimy o tej grupie, to rzeczywiście widzimy wiele działań, które zmierzają do tego, żeby przypominać tradycje związane właśnie z nimi. Takimi najważniejszymi może zewnętrznymi objawami i przejawem kultury ludowej Lasowiaków to jest strój. Strój, który opierał się głównie na takim podstawowym płótnie konopnym albo lnianym. Nie posiadał wiele ozdób, ale te ozdoby były wyjątkowe, między innymi hafty. Hafty, które w strojach kobiecych występowały w kolorze czerwonym, brązowym i czarnym. Istotnymi takimi cechami, które też wyróżniały tę grupę etnograficzną, to były zajęcia, którymi się zajmowali. Przede wszystkim bartnictwo. Bartnictwo, które już od czasów średniowiecznych pojawiło się na tym terenie.
To są nasze korzenie, to jest nasza ojczyzna, nasze tutaj krwawica naszych ojców, dziadów, pradziadów. Więc taka uchwała, uważam, że troszeczkę i pochylenie się przede wszystkim Rady Powiatu, przede wszystkim pana marszałka i wszystkich zaproszonych gości nad kulturą lasowiacką i że chcecie Państwo to propagować, to jest dla nas wielki zaszczyt.